Dzień dobry, witam Państwa na mojej sklejce informacyjnej, bo chyba tak będę teraz nazywała te filmiki. Dwa tematy szybkie. Pierwszy jest taki, że zostawcie lajka i subskrypcję w końcu, bo na TikToku mam prawie 11,5 tysiąca, a tutaj słabo to idzie. Druga, będziecie mieli w opisie tego filmu link do Się Pomaga. I tutaj muszę wrzucić trochę prywaty. 16-letnia córka mojej znajomej zachorowała na dość poważny nowotwór. Zbieramy kasę, żeby dziewczyna stanęła na nogi. Zbieramy kasę na to, żeby dziewczyna była zdrowa, więc jeżeli macie ochotę, to każda pomoc się liczy. I zachęcam Was do tego, żebyście zostawili chociaż złotówkę, bo grosz do grosza będzie kokosza i mam nadzieję, że wszystko skończy się szczęśliwie. Drugim linkiem, który będziecie mieli w opisie, będzie to link oczywiście do zbiórki Olgi Klimek. To jest jedna informacja. Druga informacja jest taka, zrobię Wam taką szybką legendę w ogóle, o czym my dzisiaj, co ja od Was chcę i czy warto w ogóle tutaj siedzieć. Myślę, że warto. Wiecie, że ja lubię zostawiać na koniec rzeczy, które są najbardziej istotne. Więc zaczniemy sobie od takich informacji, które się powielają również na live'ach. Pytacie o to bardzo często. Więc to będzie jedno. Drugie to będzie ten staw Janka w Przyborzu. A trzecie to będzie niespodzianka, <laughs> ale też istotna, bardzo istotna. I to też będzie taki temat, który dostaję od Was. Dostałam go wczoraj i dostałam go dzisiaj. Więc tak zaczynając od początku, często pytacie o tego syna Agnieszki, w sensie co on robił akurat tego 7 października, gdzie on był, bo on był w Poradzu. No, z relacji Agnieszki, bo pytałam o to Agnieszkę. Agnieszka mówi, że jej syn tego dnia był w pracy, pracował na magazynie w Dino. W pracy był od godziny 6 do 14. I Agnieszka też mówi o tym, że 5 listopada razem z Jankiem zawieźli tego syna do jego babci, czyli tak zrozumiałam, że chyba do Agnieszki mamy. No, bo syn stracił pracę, zatęsknił za rodzinnymi stronami i go tam zawieźli. To tyle. Czy Agnieszka z Jankiem nocowali z niedzieli na poniedziałek?
Nie jestem w stanie Wam tego potwierdzić, nikt tego nie wie. Czy oni nocowali, czy nie nocowali. Na logikę dla mnie z takiej mojej perspektywy wydaje mi się, że nie nocowali. Ale tak jak mówię, nie mam stuprocentowej pewności. Pojawia się również ten wątek z tymi silnikami, kiedy Janek te silniki sprawdzał i czy w ogóle sprawdzał. On sprawdzał te silniki w sobotę. Ja chyba na ostatnim filmie powiedziałam, że w niedzielę. W sobotę sprawdzali te filmiki. I w sobotę Beata jest na wycieczce w Poznaniu z dzieciakami. W sobotę ojciec Janka dzwoni do starej sołtysowej, starej w sensie tej poprzedniej sołtysowej, nie chodzi mi tutaj o wiek, pytać, czy z Beatą wszystko jest w porządku. I w sobotę właśnie wywalają się te korki, czyli nie ma tego prądu, jest ta przerwa w dostawie. Stąd też właśnie ta migająca godzina na zegarku na kuchence. Z tą kuchenką też jest, słuchajcie, taki trochę dla mnie temat tajemniczy, bo gdzieś tam mi się obiło o uszy. Już teraz nawet nie jestem w stanie sobie przypomnieć gdzie, ale być może wy pamiętacie, liczę na was, że Agnieszka mówiła, czy pisała coś takiego, że oni gotują na dole u dziadków, no bo chodzi o oszczędność, żeby nie gotować na dwa mieszkania. Tylko kurde, nie mogę tego znaleźć. Ja nie wiem, czy mi się to przyśniło, czy mi się... Raczej mi się to nie przyśniło, bo gdyby mi się przyśniło, to bym wam teraz tutaj tego nie mówiła. Może wy pamiętacie taki wątek, że ona mówiła, że właśnie oni u tych dziadków tam gotują się, stołują i tam robią wszystko. Więc brakuje lodówki, brakuje dywanu. Ktoś też wyczaił, że brakuje jednej szafki gdzieś tam z domu. No oczywiście jak wili sobie gniazdko, mogli to wynieść, mogło im to nie pasować do ich wystroju wnętrza i mogli to powynosić, ale jest to zastanawiające. Pytacie o wapno. Nie mam takiej informacji. Nie wiem, czy w ogóle jestem w stanie dojść do takiej informacji. Czy on kupował to wapno, czy oni mieli to wapno. Nie wiem tego. Nie wiem. Ale jak się dowiem, to powiem na pewno. No, nie mam takiej informacji i nie mam jej też jak potwierdzić, bo nie wiem, gdzie on by mógł takie wapno też kupować, a nie będę dzwonić po sklepach i pytać się, czy ten pan tego i tego dnia kupował wapno, no bo wydaje mi się, że to bez sensu. Pytacie o spalarnię. Spalarnia obok biogazowni. Trochę ja dłubałam, trochę dłubała jedna z moich moderatorek.
Nie ma informacji na temat spalarni. Nigdzie. Jak macie na przykład jakąś informację na temat tej spalarni, to zapraszam na priv, możecie mi to podesłać. Tak na oko wygląda to tak, że ta spalarnia jest na terenie biogazowni. O ile tam jest w ogóle. I muszę przy tym pogrzebać troszkę dłużej, bo tak jak mówię, no na teraz czarna dziura totalna. I tak naprawdę to nie jestem w stanie Wam też odpowiedzieć na to pytanie, co z tą spalarnią i czy to w ogóle warto ruszać, nie wiem. Tak jak mówię, wygląda to tak, jakby to był taki teren przy biogazowni, że, znaczy na terenie biogazowni, nie przy biogazowni, tylko na terenie biogazowni. Jakby coś takiego miało tam być. Ale muszę podłubać przy tym, słuchajcie, muszę przy tym podłubać. Dalej. Droga Beaty, no to wielokrotnie już to też Wam tłumaczyłam, że ona nie szła inną drogą. Ona szła tą samą drogą, tylko że po drugiej stronie drogi. Ona zawsze chodziła prawą stroną drogi, a wtedy akurat tego dnia poszła lewą stroną drogi, no bo odprowadzała tę sąsiadkę i jak ona tę sąsiadkę odprowadziła, to potem tak na ukos przeszła sobie przez plac zabaw do siebie. Pojawiła się też takie pytanie się pojawiło na temat tego wariografu. No to jeżeli chodzi o ten wariograf, to wszyscy wiemy dobrze o tym, że Janek poddał się badaniu wariografem, które było zlecone przez kanał kryminalny Ekstra. I to badanie niestety zostało podważone, chyba mogę takiego słowa użyć. Natomiast rodzice Jana, pan Tomasz i pani Agnieszka, już byli poddani badaniu wariograficznemu, które było zlecone przez prokuraturę. Jedynie Janek się jeszcze nie poddał na takie badanie. Ja Wam mówiłam, że menadżerka Gwiazd podała Faktowi, że Janek się szykuje, czeka na termin, ale coś nie wiadomo, co z tym terminem tego wariografu procesowego Janka. Może się niedługo dowiemy, bo może się Janek rozmyślił, no bo prokurator raczej się nie rozmyślił w tym przypadku. Okej, myślę, że teraz już możemy sobie przejść do tego stawu pana Jana, bo tak jak Wam mówiłam, pan Jan staw miał w Przyborzu. Odbyły się jakieś poszukiwania, przeszukiwania podobno stawu pana Jana. Okazało się finalnie, że nie. I jaka tam w ogóle była sytuacja? Bo też wyszła taka informacja, że pan Jan dzierżawił tam staw, ale i pan Tomasz też dzierżawił tam staw. Ja o tym na przykład nie wiedziałam, już teraz o tym wiem. I pokażę Wam może na mapce, jak to wyglądało. Będziecie słyszeć kosiarkę, bo mój sąsiad właśnie kosi, ale to nic nam nie przeszkadza. Żółta otoczka to jest staw pana Tomasza, natomiast czerwona to jest staw pana Jana. Czym różnią się te dwa stawy oprócz kształtu i pojemności? Na pewno tym, że w stawie pana Tomasza jest woda, natomiast w stawie pana Jana tej wody nie ma. Czyli wniosek z tego taki, że pan Jan dzierżawił suchy staw. Nie pytajcie mnie, gdzie on jeździł na ryby. Być może na tej kładce na Klępnicy tam sobie te ryby łowił. Czy on jeździł do tego Przyborza, zarybiał staw brata i na brata stawie też łowił? Być może, nie wiem, nie mam takiej informacji. Finalnie te dwa stawy zostały zabrane przez nadleśnictwo, czyli zarówno pan Tomasz, jak i pan Jan nie dzierżawią już tych stawów. A teraz pokażę Wam stawy, które zostały przeszukane. Ok, na żółto jest zaznaczone właśnie to miejsce, gdzie były te stawy pana Tomasza i pana Jana, natomiast stawy, które zostały przeszukane, są w zupełnie innym miejscu. Są zaznaczone tą różową, czerwoną, różową dla mnie. Różowymi kółeczkami. Te miejsca zostały przeszukane i to nie są stawy pana Jana, to nie jest staw pana Jana. Zostały przeszukane zupełnie inne dwa stawy. Jak do tego doszło, nie wiem. Czy pan Jan wiedział o tym, że jego staw nie ma wody? Myślę, że wiedział. No, sytuacja ciężka trochę do ogarnięcia i do wytłumaczenia, ale tak to wygląda i mówię do Was językiem faktów. Trochę przykra sprawa. Jak zapewne wiecie, osoby najbardziej zainteresowane tą sprawą, czyli siedzą i kontrolują zarówno filmiki, jak i komentarze. I tak zanim zacznę mówić o tym, o czym chcę Wam powiedzieć, to ja zanim weszłam na TikToka, zanim weszłam tutaj do Was na YouTube'a, no to oczywiście byłam użytkownikiem zarówno jednej i drugiej platformy. I o ile na TikToku zdarzało mi się wejść w sekcję komentarzy, jak na przykład coś mi się wyświetlało, żeby się pośmiać, poczytać i tak dalej, to na YouTubie praktycznie w ogóle. Jeżeli cokolwiek oglądałam, czy słuchałam jakiegokolwiek podcastu, nigdy w życiu nie wchodziłam w komentarze. Po prostu wysłuchałam, wyszłam. Ja nawet nigdy nie zostawiałam komentarzy, a nawet jeżeli zostawiałam, to mega, mega rzadko. Musiało mi się coś naprawdę bardzo podobać, być dla mnie albo emocjonujące, albo musiało to być coś, gdzie uznałam, że taki komentarz naprawdę tam trzeba napisać. Nie siedziałam też na różnych live'ach. I jak ja się dowiedziałam i zobaczyłam też u siebie, że tyle ludzi jest zainteresowanych w ogóle i filmami, i live'ami, I różnymi takimi innymi rzeczami, to byłam lekko taka w szoku. Wczoraj właśnie siedząc i przeglądając właśnie komentarze, ale to nie ja przeglądałam, przeglądała je moja znajoma i doszło też to do mnie od innych osób, żebym zwróciła na to uwagę i się temu przyjrzała. Doszły do mnie takie komentarze pod jednym z filmików, właśnie pod tym filmikiem z przeszukiwań tego stawu nie pana Jana w Przyborzu. I zaraz Wam te komentarze pokażę. Tutaj jakaś pani napisała, że na pewno ciała nie ukryli gdzieś blisko nie ukryli daleko. Ciało musi być blisko domu i tutaj widzicie, Oliwia Racha pisze prędzej dalej. Ukryli ciało, prędzej dalej. Tutaj pani pisze, że rodzice mogli pomóc, jechać, pomóc pozbyć się ciała i że zacierają ślady, że wszystko to, co się działo, to było robienie sobie alibi. Tutaj Oliwia pisze, raczej jej siostra zacierała ślady i robiła zakupy. Wspaniale. To jest komentarz, który mnie zaciekawił bardzo. Pisała jedna pani, że ciało może być spalone i że jest tak spalone, że jakby idzie w powietrze, że idzie w powietrze, że ten pył, który został z ciała, też poszedł w powietrze. Tutaj pani Oliwia pisze, niemożliwe, smród zwłok dziwnie śmierdzi. Dwa tam w dniu zaginięcia Jana była policja. Skąd pani ma takie informacje, pani Agnieszko? Jak zwłoki palone śmierdzą? Jestem bardzo ciekawa, bo pani Agnieszko, to pani jest tą Oliwią Rach. Nie wiem, jak to odmienić nawet. Generalnie, no, to jest pani fake. Jeden z czterech, które znam. O, tu znalazłam ten komentarz. Prochy szybują w powietrzu, a wiatr roznosi je na cztery strony świata. Z każdym dniem dalej i dalej. Nic nie pozostało po pani Beacie, jedynie wspomnienia. Ja wiem, że tutaj ta teoria, jedni się mogą z tym zgadzać, drudzy się mogą nie zgadzać. Natomiast chcę wam pokazać, żebyście wyłapali, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że po pierwsze z pierdyliarda fejkowych kont pani Agnieszka pisze głupoty i wygląda to trochę tak, jakby nam podpowiadała. No bo Ktoś pisze, że ciała trzeba szukać blisko, pani Agnieszka pisze, że ciała trzeba szukać daleko. Ktoś pisze o spaleniu, pani Agnieszka na to reaguje, że raczej to niemożliwe, bo ciało śmierdzi. Skąd ona ma takie informacje, jak śmierdzi ciało? I w ogóle skąd taki pomysł? No bo to takie jest dziwne trochę. Tutaj pani pisze, więc spalona w ogromnej temperaturze, nawet w krematorium pozostają części kości, a tu, jak sugerujesz, nic nie zostało, tylko proch, który wiatr uniósł. A pani Oliwia na to, a skąd to wiesz, od jej siostry? No, ciekawe bardzo. Więc wygląda to trochę na takie podpowiadanie. Nie szukajcie blisko, szukajcie daleko. Że spalona. I nie piszcie tutaj, że ona została spalona w takim przydomowym piecu, bo to jest nierealne. Poczytajcie sobie, w jakiej temperaturze w ogóle w krematorium takie ciała się pali. To nie jest tak, że oni by dali radę w normalnym piecu przydomowym spalić. Nie. No trzeba chyba wrócić do wątku tej spalarni, o ile ona tam jest. Ja w ogóle nie wiem, skąd wam się to wzięło, gdzie to się przewinęło i skąd wyście to wytrzasnęli, te spalarnie, bo tak jak mówię, no ciężko jest mi znaleźć jakiekolwiek informacje na temat tej spalarni. Ja bardzo chętnie bym takie informacje sobie znalazła, poczytała, ewentualnie dopytała, jak to wygląda. I czy faktycznie ta spalarnia, tak jak... Bo mnie się wydaje, że jeżeli coś takiego jest, no to właśnie na terenie biogazowni, że to może być po prostu jakoś tam połączone razem. Usiądę do tego na pewno, bo jestem bardzo zaciekawiona tym tematem i jestem też bardzo zaciekawiona tymi komentarzami i naprawdę siedźcie, czytajcie te komentarze, bo no jak widać można natrafić na kogoś. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, jedną z kilku, bo u mnie na przykład pani Agnieszka już pisze z innego konta. I też Wam pokażę, co się dzieje. Tutaj już pan Ludwik, który jest panią Agnieszką, rozpisuje nam godziny. Dzieci wróciły około 13:15, u cioci Kasi były około 13:20, Janek wyjechał z Poradza około 13:25, 13:30, natomiast telefon Agnieszka wykonała, podejrzewam, około 14:15, rozprawa była 14:30. Bardzo szczegółowe informacje i szczerze mówiąc, ja siedzę nad tą sprawą, spisuję sobie te wszystkie godziny od samego początku tej sprawy.
I jakoś tak no nie doszłam do takich wniosków, a wręcz przeciwnie, bo te godziny, tak jak Wam na ostatnim filmiku mówiłam, one się bardzo mocno rozjeżdżają. Tutaj ewidentnie ktoś już nie pamięta, jak to było na samym początku, nie pamięta tych kamer, które gdzie złapały. Wszystko się rozjechało. Rozjechało się już ze 2 miesiące temu, to znaczy rozjechało, zaczęło się rozjeżdżać. Wtedy, kiedy zaczęliśmy właśnie pytać pana Jana, kiedy kanały zaczęły pytać pana Jana, to wtedy można było wyłapać te nieścisłości, a pamiętajmy o tym, że są osoby naprawdę, i ja korzystam też z takich osób, które prowadzą zeszyty i mają wszystko pozapisywane, jak to było od samego początku, jakie te godziny były podawane. Ja w ogóle wychodzę z takiego założenia, że zawsze te pierwotne wersje są najlepsze, a to, co wychodzi już później, to jest krętactwo. I to krętactwo też ewidentnie jest widać. Jak widać tutaj pani napisała: Agniecha, nie pogrążaj Johnny'ego bardziej. U KKE powiedział, że o zaginięciu dowiedział się po rozprawie, chciał ukryć fakt posiadania telefonu. No właśnie, więc widzicie, nawet ludzie wyłapują takie bezczelne kłamstwo. Bezczelne kłamstwo. I bądźcie czujni na takie konta, bo któreś z nich właśnie może okazać się, że to jest ktoś tam od nich. I słuchajcie, chyba tyle na dziś. Mam nadzieję, że trochę Wam porozjaśniałam. Czekam na tę spalarnię, bo jestem bardzo ciekawa, czy ktoś ma jakieś konkretne informacje na temat tej spalarni. Bardzo chętnie sobie do tego usiądę. I no cóż, no mam nadzieję, że ktoś w końcu pójdzie i przeszuka dobry staw. I na tym dzisiaj zakończę. Życzę Wam miłej niedzieli i do usłyszenia.